O niepoważnych sędziach, o pochodzeniu niebywałej prędkości Mercedesa i o zamieszaniu wokół McLarena. Zamieszaniu na torze, ale także poza nim. Między innymi o tym będzie w najnowszym ósmym biegu, na który już teraz Was gorąco zapraszam. To jest sezon, który będziemy pamiętali do końca naszego życia. To jest sezon, o którym będziemy opowiadali kolejnym pokoleniom miłośników tego pięknego sportu. To w zasadzie wiemy już od jakiegoś czasu, bo w zasadzie od początku ten rok wyścigowy jest niebywały. No a jeśli chodzi o Grand Prix Brazylii, to z kolei to jest taki wyścig, o którym mam wrażenie też będziemy przez lata wspominać. Ten weekend, cały weekend wyglądał jak wyreżyserowany. Mercedes odradzający się w kwalifikacjach po tych problemach w Meksyku. Lewis Hamilton, który okazuje się, że ma być może nielegalne tylne skrzydło. W międzyczasie rywal tegoż Lewisa Hamiltona, który dotyka akurat ten element i też jest objęty sędziowskim dochodzeniem. Ostatecznie kara dla Lewisa Hamiltona. Wielki powrót w sprincie kwalifikacyjnym z 20 na 5 miejsce w 24 okrążenia. Później jeszcze 5 pól przesuniętych na starcie w niedzielnym wyścigu. Odrobienie tych strat, zwycięstwo w niesamowitym stylu. No, to jest coś, co gdzieś wymykało się jakimś takim racjonalnym ramom przed tym weekendem. Trudno było w ogóle sobie coś takiego wyobrazić. No a jednak po raz kolejny, nie wiem, który raz to mówię w tym vlogu, ale po raz kolejny ten sezon dostarczył nam coś takiego, czego absolutnie spodziewać się nie mogliśmy. Kosmiczna była też oczywiście jazda Lewisa. Można go lubić, można go nie trawić, można mieć do niego jakieś zastrzeżenia, można kibicować bardziej Maxowi Verstappenowi, który jest kierowcą gigantycznego, wielkiego formatu, ale nikt, kto nie ma klapek na oczach i kto jest takim prawdziwym Formuły 1 fanem, nie może po tym weekendzie powiedzieć, że Lewis nie pokazał fenomenalnej jazdy i że to nie był jeden z takich w ostatnich latach większych pokazów siły, jeśli chodzi o duet kierowcy i zespołu, bo oczywiście samochód Mercedesa też był kapitalnie w ten weekend zestrojony, ale Lewis wiedział, jak to wykorzystać, wiedział, jak fenomenalnie w tym wyścigu pojechać. No i druga sprawa, oczywiście są ludzie, którzy dalej twierdzą, że FIA pomaga Hamiltonowi, że FIA robi wszystko, żeby to Hamilton zdobył tytuł. No i wydaje mi się, że całe to zamieszanie i wokół skrzydła, i wokół kary ewentualnej, której nie było dla Maxa Verstappena w Grand Prix Brazylii za to wypchnięcie Lewisa Hamiltona z toru. No, jakby mam wrażenie, że gdzieś taki każdy kolejny weekend wydaje się sprawiedliwych w większości ocen sędziowskich, no może pokazać, że takie teorie spiskowe w tym momencie w Formule 1 nie do końca mają rację bytu i po prostu nie ma sensu o czymś takim w ogóle dyskutować. Na początek zerkamy sobie najpierw na wyniki tego wyścigu, patrzymy, jak nam się to ułożyło na mecie, a w zasadzie sobie to przypominamy, bo pewnie dobrze wszystko pamiętacie. Hamilton przed Verstappenem, podium uzupełnia Bottas, dalej mamy Pereza, nie do końca zadowolonego po tym wyścigu, wiedział, że podium było w jego zasięgu. Leclerc i Sainz, duet Ferrari, które to już mocno odjeżdża McLarenowi. Pierwszą dziesiątkę właśnie zamyka jedyny kierowca McLarena na mecie, bo Daniel Ricciardo z powodu awarii ten wyścig przedwcześnie musiał zakończyć, podobnie zresztą jak Lance Stroll, którego samochód zdemolował Yuki Tsunoda. To są wyniki wyścigu, klasyfikacja kierowców, przewaga Maxa Verstappena nad Lewisem Hamiltonem w tym momencie to punktów 14. Bottas, Perez, Norris, Leclerc przed Carlosem Sainzem, Ricciardo, Gasly, Alonso zamyka nam pierwszą dziesiątkę, a w klasyfikacji zespołów Mercedes odskoczył na 11 punktów Red Bullowi, a Ferrari już z coraz bezpieczniejszą przewagą nad ekipą McLarena to już jest punktów 31,5, więc robi się sytuacja dla McLarena bardzo nieprzyjemna. O tym za chwilę sobie też powiemy. No i właśnie, spróbujmy sobie to jakoś wszystko uporządkować. Zacznijmy sobie od próby odgadnięcia, skąd taka forma Mercedesa w ten weekend się wzięła. Christian Horner, o tym pisał Mark Hughes w swoim artykule, mówił, że w silniku Hondy różnica między nową jednostką napędową na początku jej cyklu życia, a na końcu to jest gdzieś 0,1 sekundy na okrążeniu. W Mercedesie ta różnica jest dwa razy większa, czyli to jest plus 0,2 sekundy pod koniec cyklu życia właśnie danej jednostki napędowej. W Mercedesie, jak wiemy, Lewis Hamilton skorzystał w ten weekend z nowej jednostki napędowej. Dodatkowo gdzieś tam udało im się znaleźć jeszcze jakieś zyski w tej jednostce. Podkręcono tak jakby, tak się przynajmniej wydaje, podkręcono trochę tę jednostkę. Helmut Marko mówił tutaj nawet jakichś 20, około 20 koniach mechanicznych przewagi, jeśli chodzi o silnik Hamiltona nad innymi jednostkami, ale tak naprawdę Red Bull nie upatruje tej siły Mercedesa, szczególnie na prostych, tylko w silniku, ale zwracają też uwagę na to, że prawdopodobnie Mercedes jednak coś z tym tylnym skrzydłem wymyślił. I tu nie chodzi o to zamieszanie z tym kątem, znaczy nie z kątem, z tą przestrzenią przy otwartym DRS-ie, za co Lewis Hamilton otrzymał karę. Red Bull zgłaszał tak naprawdę swoje wątpliwości co do innej sprawy w ten weekend, jeśli chodzi o tylne skrzydło Mercedesa. To prawdopodobnie jeszcze jest pokłosie tego, co działo się w pierwszej części sezonu, czyli to zbyt mocno uginające się skrzydło. Na to Red Bull miał się poskarżyć FIA przed sobotą, no a przy okazji wyszło to zamieszanie z DRS-em i gdzieś tam rykoszetem Mercedes, oczywiście za rzecz absolutnie niezgodną z regulaminem, Mercedes za to oberwał, no ale w Red Bullu podejrzewają, że coś tam z tym tylnym skrzydłem Mercedesa wciąż jest nie tak i stąd właśnie ta reakcja Maxa, który gdzieś tam próbował dotknąć organoleptycznie, sprawdzić, jak to tylne skrzydło w samochodzie Mercedesa się zachowuje w porównaniu do skrzydła w jego samochodzie. No i oczywiście to jest związane z prędkościami na prostych, które w ten weekend widać było, że w Mercedesie naprawdę to była rzecz, która między innymi pozwalała im dominować, ale nie chodziło tylko o to. W Mercedesie w ten weekend po prostu dużo lepiej byli w stanie obejść się z oponami. Red Bull liczył na to, że ten środkowy, bardziej kręty sektor pozwoli im trochę nadrobić tych strat, które automatycznie z powodu tej dużej mocy silnika Mercedesa muszą ponieść w pozostałych dwóch sektorach. Tam Red Bull bardziej cisnął, ale to przekładało się na zwiększone zużycie opon, szczególnie jeśli chodzi o przednią oś. No i z tego powodu Red Bull miał sporo w porównaniu do Mercedesa tracić. No a z czego wynika to, że w Mercedesie z tymi oponami takiego problemu na tym torze nie było? Lewis Hamilton i Andrew Shovlin, czyli człowiek z ekipy technicznej Mercedesa, zgodnie mówią o ustawieniach, które udało się znaleźć, które udało się na ten weekend zaimplementować. Shovlin mówił o tym, że bardzo mocno przyglądali się temu, co działo się w sezonie 2019. Sprawdzali, dlaczego wtedy odstawali, co się działo, że wtedy, mimo że mieli samochód dominujący, to jednak w Brazylii nie do końca im szło. No i dzięki tym wnioskom udało się na tyle dobrze ten samochód ustawić, że w tym roku po prostu byli absolutnie bezkonkurencyjni na torze w Brazylii. To była dominacja, to była demolka w wykonaniu Mercedesa. Lewis Hamilton wyprzedzał kolejnych kierowców, wręcz mijał ich, mówiąc brzydko, po prostu jak pachołki, bo rzeczywiście tak to wyglądało. I w 24 okrążenia, jeszcze raz to przypomnę, wyprzedzić tylu zawodników z ostatniego pola, przebić się na piąte, to pokazuje naprawdę, co Mercedes był w stanie przed tym weekendem ze swoim samochodem wykonać. Jak to będzie wyglądało na pozostałych torach? Czy to tak samo może wyglądać w Katarze? Jaka będzie żywotność teraz tej jednostki? Czy to podkręcenie ewentualne tej jednostki może skutkować tym, że znowu będzie na jakimś etapie tego sezonu potrzeba ten potrzeba, żeby ten silnik po raz kolejny Lewisowi wymienić. To oczywiście jest zadanie bardziej dla szklanej kuli niż dla nas w tym momencie. Ciężko tutaj cokolwiek przewidzieć, jak to może wyglądać w Katarze czy w kolejnych wyścigach. Tak naprawdę ten sezon nam pokazuje, że takie przewidywanie nawet na tydzień przed, nawet czasami dzień przed daną sesją, wszystko potrafi się zmienić i takie przewidywanie, takie zakładanie czegokolwiek nie do końca ma sens. A jeśli chodzi o inne sprawy związane z tym wyścigiem, kontrowersyjna sprawa z tym brakiem kary dla Maxa Verstappena, jeśli chodzi o ten manewr wyprzedzania Maxa Verstappena przez Lewisa Hamiltona w zakręcie numer 4. Nie mam wątpliwości, że gdyby tam doszło do kontaktu lub gdyby Lewis ostatecznie tego wyścigu nie wygrał, ta złość w Mercedesie byłaby gigantyczna. Sam Lewis też inaczej mówiłby o tej sytuacji, a nie w bardzo grzeczny sposób na konferencji prasowej i w rozmowach z dziennikarzami takich bezpośrednich mówił, że no, to jest twarda walka, bardzo mi się to podoba. Wiemy, że gdyby to się zakończyło inaczej dla Lewisa i gdyby on tego wyścigu w wielkim stylu nie wygrał, to narracja byłaby zupełnie inna. Teraz oczywiście można mówić o wielkim powrocie Lewisa, o tym kapitalnym weekendzie i można to trochę odłożyć na bok, zostawić tę batalię Toto Wolffowi, a Lewis mógł się skupić tylko na swojej fenomenalnej jeździe, no ale wyglądałoby to zupełnie, zupełnie inaczej. No i z jednej strony oczywiście chcemy twardego ścigania, z drugiej strony no ta sytuacja była jednak wątpliwa i wydaje mi się, że gdyby Max Verstappen otrzymał tutaj taki 5 sekund kary na przykład za ten manewr, gdzie jednak doprowadził do tego, że obaj kierowcy wyjechali poza tor, że jednak Max Verstappen był po wewnętrznej, jednak dohamował się później, nie był w stanie w ten zakręt się zmieścić taką normalną linią, wywiózł Lewisa Hamiltona bardzo, nawet bardzo, bardzo szeroko. Jednak wydaje mi się, że tutaj sędziowie jakiegoś błędu nie popełniliby, dając karę Maxowi Verstappenowi. No ale uznano, że okej, no, sytuacja wyścigowa, let them race, pozwólmy im się ścigać, ale do tego teraz dokładamy sobie fakt, że Michael Masi, czyli dyrektor wyścigowy Formuły 1, po tym wyścigu przyznał, że oni analizując tę sytuację nie mieli dostępu do nagrania z kamery onboardowej Maxa Verstappena, czyli nie widzieli, jak to wyglądało z perspektywy Maxa Verstappena. I stwierdził, że no, gdy już dostaniemy to nagranie, no to rzeczywiście to może trochę zmienić obraz tej sytuacji. No ja tutaj czegoś kompletnie nie rozumiem. No, raz, że sędziowie przyznają się do jakiejś jednak swojej, mam wrażenie, trochę, nie wiem, może nie tyle niekompetencji, to co jakiegoś po prostu bardzo dziwnego zachowania, bo bardzo szybko podjęli te decyzje. Z drugiej strony jeszcze Michael Masi w ogóle mówił, że On na początku był przekonany, że tutaj kara dla Maxa się nie należy, choć miał takie zawahanie, czy jednak nie pokazać mu biało-czarnej flagi, czyli takiej flagi z ostrzeżeniem. No to zasłużył Max na jakąś karę, czy nie zasłużył? Przypominane są teraz sytuacje Norris kontra Perez w Austrii, tam było podobnie, tam jednak kara, tam też tak naprawdę nie było jakiejś takiej jednoznacznej linii oceny tej sytuacji. Znowu mamy moment, w którym dziś jesteśmy trochę pogubieni, jeśli chodzi o te decyzje sędziowskie i jestem bardzo ciekawy, jak ta sprawa się rozwinie, bo Toto Wolff już po wyścigu od razu grzmiał i nazywał tę sytuację sytuacją śmieszną, to, że tej kary nie ma i myślę, że Mercedes może tutaj jeszcze próbować gdzieś tam tę sprawę rozgrzebywać, no bo na stole jednak gdzieś tam leży ewentualne 5 sekund powiedzmy dla Maxa Verstappena. No na pewno jeszcze bardziej nam to rozgrzeje całą dyskusję wokół tego pojedynku Lewisa z Maxem. Moim zdaniem tutaj, gdyby ta kara została Maxowi nałożona, to jakiegoś wielkiego skandalu by nie było. Ja trochę nie rozumiem tej decyzji i jestem bardzo ciekaw Waszego zdania w tym temacie. Dajcie znać, czy właśnie Waszym zdaniem ta kara dla Maxa Verstappena w tym momencie powinna się była pojawić. A jeśli chodzi właśnie o Toto Wolffa, no to i tak już teraz ta temperatura jego wypowiedzi jest coraz wyższa, bardzo rozdrażniony po tej karze dla Lewisa Hamiltona. Twierdził, że to absolutne zaprzeczenie w ogóle jakiejkolwiek gry fair play, że oni teraz się będą bardziej przyglądać Red Bullowi, że będą bardziej zwracać uwagę na to, co Red Bull robi, nie będą się bali tutaj zgłaszać do sędziów jakichkolwiek wątpliwości. Koniec dżentelmeńskiej gry, koniec po prostu jakiegokolwiek dżentelmeńskiego zachowania. Teraz będziemy używać wszystkich możliwych narzędzi, żeby jakkolwiek Red Bullowi tutaj spróbować dopiec. No i Mercedes w bardzo bojowym nastroju po tym weekendzie dla nich bardzo dobrze zakończonym i mamy taki kolejny elemencik tej walki, bo takiego rozdrażnienia i u Toto Wolffa, i u Lewisa Hamiltona jeszcze nie mieliśmy. Jak sobie spojrzymy też na to, jak ta komunikacja radiowa między nimi wyglądała, no to my tylko możemy się też tym jeszcze bardziej grzać, właśnie patrząc na to, jak Mercedes jest tą sytuacją podrażniony. No ale tutaj akurat Toto Wolff oczywiście robi to czysto politycznie i wie, jak w tę grę trzeba grać. No ale kara dla Lewisa Hamiltona przed tym wyścigiem, no absolutnie tutaj nie ma żadnej dyskusji co do tego, czy była słuszna, czy nie. Jest jasny przepis, jest jasny pomiar. To, że to były 0,2 mm, no o takie wartości w Formule 1 też bardzo często chodzi, czy to w kontekście czasu, czy to w kontekście właśnie jakichś pomiarów technicznych, więc no, Myślę, że nie ma na co się tutaj obrażać. Bardziej już, jeśli byłbym Toto Wolffem, obraziłbym się na start w wykonaniu Valtteriego Bottasa do wyścigu o Grand Prix Brazylii, bo on był fatalny i Valtteri po 5 okrążeniach był za Lewisem Hamiltonem, który startował z 10 pola. Przypomnę, Bottas startował z pole position. Więc no, jednak tutaj ta dynamika, jeśli chodzi o różnicę poziomu między Hamiltonem a Bottasem, gdzieś w pewnych <laughs> momentach tej końcówki sezonu mam wrażenie, że znowu nam się zaczyna jakoś uwypuklać. Choć oczywiście trzeba Valtteriemu oddać, że w sprincie pojechał kapitalnie, wykonał dobrą robotę, wykorzystał błąd Maxa na starcie, no ale w tym wyścigu, za który to punktów jest najwięcej, to Valtteri ten błąd na starcie popełnił. Nie tylko na starcie, później też na jednym z zakrętów na pierwszym okrążeniu pojechał za szeroko, co wykorzystał Sergio Perez. No ale koniec końców Mercedes wykonał to zadanie niemal w 100%, które chciał wykonać, zabrakło dubletu na mecie, ale co ważne, Valtteri Bottas był przed Sergio Perezem na mecie tego wyścigu. No i to jest bardzo ważne oczywiście dla Mercedesa. Jeśli chodzi o Red Bulla, Max Verstappen i Sergio Perez, ich też trzeba pochwalić tak naprawdę za ten weekend, bo oni akurat wykonywali swoją robotę bardzo dobrze, ale jeśli chodzi o porównanie i tempa Red Bulla i tempa Mercedesa, to absolutnie tutaj nie mieli po prostu czym się odgryzać głównemu rywalowi i tak naprawdę mogli tylko obserwować, jak szybko najpierw Mercedes zbliża się do ich lusterek, a później jak szybko odjeżdża. O tym zresztą mówił Sergio Perez, że czasami na prostych zerkał w lusterko, wydawało mu się, że Lewis Hamilton jest daleko, a po chwili dosłownie był już tuż za jego plecami. Wszyscy byli bardzo zszokowani tym, jak szybki był właśnie Mercedes w ten weekend. I tak naprawdę Red Bull gdzieś tam między wierszami daje do zrozumienia, że będą dalej próbowali jeszcze gdzieś tam tę sprawę tylnego skrzydła Mercedesa wiercić, gdzieś tam dalej próbować zgłaszać sędziom i na pewno będą się tej sprawie cały czas przypatrywać. Ferrari kontra McLaren. To jest kolejna bardzo ciekawa rzecz w końcówce tego sezonu, choć wydaje się, że coraz bardziej zmierzamy do takiego rozstrzygnięcia, w którym to Ferrari, jednak dość zaskakująco, biorąc pod uwagę końcówkę poprzedniego sezonu i świetny start McLarena w tym sezonie, wygląda na to, że to Ferrari będzie przed McLarenem w generalce na koniec sezonu. Brytyjczykom bardzo ciężko będzie o to trzecie miejsce. McLaren ma gigantyczne kłopoty, jeśli chodzi o porównanie tego tempa z Ferrari. Zerknąłem sobie w wyniki. W ostatnich 9 wyścigach Norris tylko raz był w pierwszej piątce, z kolei w pierwszych 10 tylko raz w niej nie był, <laughs> więc to pokazuje, jaką mamy różnicę w tych punktach przywożonych przez Lando Norrisa. Daniel Ricciardo oczywiście wiemy, jak trudny ma sezon i on od początku i w zasadzie dalej, no to nie jest kierowca, który nas by zachwycał w tym sezonie i jeśli, znaczy no nie, no w tych trzech wyścigach nic nam już się tutaj nie zmieni i ten sezon jednak będziemy zaliczać do jednego ze słabszych w wykonaniu Daniela Ricciardo. No i z czego tutaj się wzięła taka właśnie dynamika tej sytuacji? Nowa jednostka napędowa Ferrari naprawdę Kapitalnie im się udało to wszystko poskładać, przywieźć te poprawki w silniku i to widać po prostu na torze. Bardziej pasujące tory też, choćby jeśli chodzi o te ostatnie dwa obiekty. Odrobina szczęścia, tak jak choćby w tej sytuacji na początku wyścigu o Grand Prix Brazylii, gdzie to Norris bardziej ucierpiał, a Carlosowi udało się z tego starcia wyjść w zasadzie cało. No, to wszystko gdzieś tutaj przemawiało na korzyść Ferrari, no i zanosi nam się rzeczywiście na małą jednak chyba niespodziankę, tak to chyba powinniśmy traktować. No i zostając i kończąc temat McLarena, pojawiły się informacje w poniedziałek rano o tym, że Audi kupiło już McLarena, przejęło całą markę, zespół Formuły 1 również. Minęło kilka godzin, McLaren wydał oświadczenie, w którym napisał, że to są całkowicie nieprecyzyjne informacje, tak dokładnie tłumacząc na język polski, że absolutnie nie doszło do żadnej sprzedaży zespołu, całej firmy i że jeśli chodzi o taką ich długofalową strategię, to oczywiście częścią tej strategii jest to, że rozmawia się z różnymi podmiotami, w tym także producentami samochodów. No, czyli jakby to akurat jest sprawa jasna, że czy Audi, czy być może Porsche, no tak naprawdę za kulisami wiele się dzieje i nie jest wykluczone, że rzeczywiście rozmowy na jakimś bardzo wysokim szczeblu się toczyły, toczą i być może się będą toczyć. I być może rzeczywiście koniec końców zakończy się to przejęciem McLarena, ale to teraz też jest wróżenie z fusów. Co ważne w tej całej historii, to to, że widać, jak bardzo poważnie grupa Volkswagena traktuje temat wejścia do Formuły 1. No i trudno mi teraz sobie wyobrazić, żeby gdzieś tam na końcu tej drogi, którą rozpoczęli, mieliby się, tej drogi wejścia, długiej drogi wejścia do Formuły 1, mieliby się z tego teraz zacząć jakoś powoli wycofywać. Rzeczywiście coraz bardziej jest to realne, że Porsche, Audi w różnych postaciach, być może w postaci zespołu Audi, być może w postaci tylko dostawców silników, jeśli chodzi o Porsche, nie wiemy tego jeszcze dokładnie, ale wygląda na to, że rzeczywiście za kulisami w tej sprawie bardzo dużo się dzieje i trzeba tej sprawie oczywiście też się będzie cały czas przyglądać i sprawdzać, jak wygląda ten temat wejścia. No, jeśli by się udało wprowadzić te dwie marki do Formuły 1, no to wprowadzenie właśnie dwóch gigantycznych marek do królowej motorsportu i to byłoby oczywiście piękne dla całego naszego światka formułowego. Za to rzecz jasna trzymamy kciuki. Może niekoniecznie trzymamy kciuki za to, żeby przejęto McLarena, bo Znaczy na pewno chcielibyśmy, chyba się ze mną zgodzicie, uniknąć sytuacji, w której McLaren znika z mapy wyścigowej, znika ta historyczna nazwa, znika ten historyczny zespół. Tego byśmy nie chcieli, choć wiemy, że McLaren w jakiejś bardzo idealnej sytuacji finansowej też nie jest i zrozumiałe jest to, że z różnymi podmiotami rzeczywiście rozmawia. To tyle na dzisiaj. Za chwilę kolejny wyścig, za chwilę też, mam nadzieję, kolejny odcinek na tym kanale. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.